Dziękuję, panie premierze.
111 borsuków za ponad 6,5 miliarda złotych. W przeliczeniu wychodzi jakieś 59 milionów złotych za sztukę. Gdyby kontrakt zawierał klauzulę, że ani jedna sztuka nie wyjedzie za granicę, to bym zacisnął zęby w robocie i przebolał, ale jest niemal pewne, że po wyprodukowaniu zaraz trafią na bander Ukrainy.
Dziękuję wszystkim podatnikom, którzy ciężko pracują, płacą podatki. Z tych podatków my możemy kupować najlepszy sprzęt dla Wojska Polskiego. I tutaj chcę Państwu powiedzieć, że Wojsko Polskie jest bardzo wymagającym klientem, bardzo wymagającym.
Dla tych, co mówią, że sprzęt wojskowy musi tyle kosztować, to mówię, że nie musi. Teraz trochę Macieja Maciaka z programu Musisz to wiedzieć i będą powtarzał po nim. Tak wygląda najnowocześniejszy sprzęt wojskowy, który przeszedł najcięższe próby wojny. Widziałem filmiki, jak kilka dronów bezskutecznie uderzało w takie rosyjskie konstrukcje, a pod pancerzem gromadziło się do kilkunastu żołnierzy zdobywających ukraińskie pozycje. Wystarczyło nie oddawać Ukrainie za frajer starych czołgów, bo starsi żołnierze pamiętają, jak je obsługiwać. Można zrobić modyfikację tych czołgów za 6 570 tysięcy, dokładając drewniano-metalowe obudowy. Każda obudowa zbudowana w różny sposób, żeby przeciwnik uderzeniami dronów nie rozpoznał, gdzie jest czułe miejsce. Do tego zakupić dziesiątki kilometrów siatek rybackich i już jest ochrona przeciwdronowa za przysłowiowe grosze.
Borsuk to przyszłość Wojska Polskiego.
Teraz kolejne 6,5 miliarda, bo to jest wartość kontraktu zakupu 111 borsuków.
111 sztuk, ale to dopiero początek. Kontrakt ma być zrealizowany do 29 roku, a jego wartość opiewa na ponad 6 miliardów złotych.
Do porównania wydatków wziąłem przykładowe najnowsze autko z Chin Aito M9. W Chinach w ciągu tygodnia zamówiono 30 tysięcy takich samochodów. Cena za najbardziej ekskluzywną wersję to w przeliczeniu na złotówki 303 tysiące złotych. Ekskluzywny Borsuk kosztuje 59 milionów złotych i wystarczy jeden dron, żeby to spalić.
XXI wiek, który rozpoczął się także innymi produktami, takimi jak systemy radarowe.
W pracach nad tym produktem, nie tylko jeżeli chodzi o podwozie, ale także i cały system wieżowy, uczestniczyło ponad około 20 firm z polskiej zbrojeniówki. Nie tylko i wyłącznie z Polskiej Grupy Zbrojeniowej.
Z wielką dumą dzisiaj patrzymy na Borsuka i też trzeba powiedzieć to jasno, że to jest najnowocześniejszy wóz bojowy w swojej klasie na świecie, żebyśmy sobie zdawali sprawę, o jakiej kategorii produktu rozmawiamy.
To jest nasz hit eksportowy na świecie.
Natomiast jest produktem szczególnym z tego powodu, że jest całkowicie polskiej myśli technologicznej i konstrukcyjnej. Prace rozpoczęły się w 2014 roku, tak jak to wspomnieli przedmówcy.
小易，小易，打开投影仪。
好的，正在打开投影光机。
小易，小易，收起投影幕布。
好的。
To przede wszystkim produkt zaprojektowany z myślą o bezpieczeństwie naszego żołnierza, a także w przyszłości żołnierzy innych armii, armii naszych sojuszniczych.
Płacą podatki i z tych podatków my możemy kupować najlepszy sprzęt dla Wojska Polskiego. I tutaj chcę Państwu powiedzieć, że Wojsko Polskie jest bardzo wymagającym klientem, bardzo wymagającym. I myślę, że pan prezes może powiedzieć, że rzeczywiście tak jest. Dlatego, że stawiamy najwyższe warunki, najwyższe wymagania.
Dziękuję, panie premierze. Dziękuję państwu.